Klub Parlamentarny Koalicji Obywatelskiej składa wniosek o komisję śledczą w sprawie zaniechań, zaniedbań i niepodejmowania działań przez organy państwa i instytucje publiczne, które powinny były nadzorować spółkę GetBack, ale tego nie robiły. O uzasadnienie wniosku poproszę panią poseł Paulinę Hennig-Kloskę.
Szanowni Państwo, prawda jest dość bezwzględna w stosunku do instytucji państwa i wykazuje to doskonale raport N I K i potwierdza to wszystko, co od dwóch lat mówimy. Państwo nie wykonało swojej funkcji i nie zabezpieczyło, nie zapewniło bezpieczeństwa obywatelom, którzy inwestowali w obligacje spółki kapitałowej GetBack S A. Prawda jest taka, że od dwóch lat przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości próbują nam udowodnić, że państwo w tym obszarze działa sprawnie, że służby podjęły oczywiste i pilne działania, które doprowadzą nas w tym obszarze do prawdy. Ale prawda dla poszkodowanych obligatariuszy GetBack S A jest taka, że od dwóch lat nie zbliżyli się o krok do tego momentu, by odzyskać swoje oszczędności zainwestowane właśnie w obligacje GetBacku. Przede wszystkim musimy spojrzeć na obszar, o którym mówimy, na, na tragedię, na aferę GetBacku przez pryzmat ludzki. To są tragedie osób wcale nie profesjonalnych inwestorów giełdowych, ale bardzo często osób starszych, które inwestując w obligacje padły, e, padły ofiarami przestępców, tracąc tym samym niejednokrotnie całe oszczędności swojego życia. I dziś tak naprawdę obywatele ci oczekują przede wszystkim tego, że przed sądem staną osoby winne ich strat, że osoby odpowiedzialne za to, że straciły oszczędności swojego życia, zostaną ukarane. Tymczasem prokuratura wciąż nie, pro-, nie potrafi nam odpowiedzieć na to pytanie, kto jest winny. Widzimy też, że państwo w obszarze GetBacku, nadzoru finansowego nad grupą kapitałową nie spełniło swojej roli. I raport N I K u, który poznaliśmy ponad tydzień temu, w sposób bezwzględny to obnaża. Państwo nie działało skutecznie, instytucje państwa nie, mimo że były ku temu przesłanki, nie podejmowały kontroli w grupie kapitałowej GetBack S A.
Jednocześnie prawo, przepisy, nawet te, które były na nas obowiązki nałożone przez Unię Europejską w postaci dyrektyw, nie były wdrażane w odpowiednim tempie, by zabezpieczyć interesy inwestorów. To wszystko, ale także wiele innych aspektów, jak zmiany prawne procedowane w Ministerstwie Finansów, które zaostrzały kwestie przedawnień i kodeksu cywilnego w tym zakresie, które postępowały tak jak puchł GetBack i wyciągał pieniądze z kieszeni obywateli, znajduje się w naszym wniosku o powołanie komisji śledczej. Musimy odpowiedzieć pokrzywdzonym obligatariuszom GetBack S A, kto stoi za wyłudzonymi od nich pieniędzmi, kto te pieniądze od nich wyłudził, a potem je prawdopodobnie bezpowrotnie stracił. Państwo polskie jest im winne odpowiedź na to podstawowe pytanie. Prokuratura w tym zakresie jak na razie nie wypełniła swojej roli. Postępowanie trwa i póki co nie daje nam żadnych klarownych odpowiedzi w tym obszarze, w związku z czym powołanie komisji śledczej wydaje się zasadne, wręcz konieczne.
Szanowni Państwo, ewidentne są związki spółki GetBack z politykami PiSu i z sektorem SKOK i o tym proszę, żeby poinformował Państwa pan poseł Jarosław Urbaniak.
Od dwóch lat mówimy o nieprawidłowościach w sprawie w aferze GetBacku. Dzisiaj jesteśmy w zupełnie innej sytuacji. Jeszcze dwa tygodnie temu ukrywano przed nami raport N I K u. Wiceprezes N I K u na Komisji Finansów nie chciał o tym mówić. Dzisiaj mamy twardy państwowy dokument i w tym dokumencie znajdujemy wiele zarzutów. Podobnie jak pan poseł Krzysztof Bre-, senator Krzysztof Brejza udowodnił w komisji Amber Gold, że tak naprawdę za Amber Gold stoją ludzie powiązani ze skokami, tak z, z raportu N I K u na temat GetBack dowiadujemy się, że za sprawą, y, za aferą GetBack stoją znów ludzie powiązani ze skokami. W naszym uzasadnieniu państwo bez nazwisk możecie znaleźć, kto czynnie uczestniczył w aferze GetBack. Mówimy o członkach zarządu, czy to Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych Skoków, czy o skoku z, y, imienia Staszica, czy o słynnym skoku Stefczyka. Za tym stoją ludzie skoków. Za tym, jak możemy dowiedzieć się z tych dokumentów, oprócz tego, co wszyscy już dawno wiemy z różnych sponsoringów, e, które miały miejsce na rzecz PiSu ze strony GetBack, stoją także ludzie PiSu. To jest jedna wielka afera z PiSu. Afera, w której zamiatano pod dywan. Co więcej, z tych dokumentów wynika, że państwo PiS roztoczyło nad aferą GetBack parasol ochronny. Roztoczyło w sposób aktywny. Ta koincydencja czasowa między zmianami, e, prawa, e, na korzyść GetBacku i na korzyść tych, którzy są umoczeni w aferze GetBacku, łącznie z tym, co gdy GetBack przyko-, Przystępuje do tej największej e, czynności wykupywania najgorszych wierzytelności od polskich banków, tych banków, które są zależne od rządu, tych banków, które są zależne od PiS. To wszystko nie jest przypadkowe. Żeby to wyjaśnić w sposób jednoznaczny, konieczna jest komisja śledcza. I to nie za miesiąc, za pół roku, tylko teraz już.
Mówimy PiSowi sprawdzam. Jeśli nie mają nic do ukrycia, niech zgodzą się na powołanie komisji śledczej.
Ja poszłabym nawet dalej niż pani poseł i powiedziała, że ten, kto będzie przeciwko powołaniu komisji śledczej w sprawie GetBack, będzie przeciwko poszkodowanym obywatelom. A przypomnijmy, że jest to ponad dziewięć tysięcy obligatariuszy plus akcjonariusze spółki, często też mniejszościowi, którzy zainwestowali w nią swoje pieniądze i którzy stracili blisko trzy miliardy złotych. Tak jak powiedziałam, szanowni państwo, to nie są często profesjonalni inwestorzy giełdowi, ludzie bardzo majętni, tak jak opinia publiczna to postrzega. To bardzo często są osoby, które oszczędzały na to, by mieć godną emeryturę. Często na leczenie i życie, dodatkowe pieniądze, które miały zapewnić im godne życie. Te pieniądze stracili, dzisiaj mają ogromny problem je odzyskać i często tak naprawdę straciły przez to zdrowie, zamartwiając się, czy kiedykolwiek odzyskają swoje oszczędności.
Dziękujemy Państwu. Jeśli są pytania, to jesteśmy do usług. Dziękuję bardzo.